Nine Day, Nine Day. Dziewiąty dzień, Borowice. Niesamowita walka pijanych mistrzów. Krystek vs Stanley.
Wypierdalaj ty kurwo.
Leżyj mordy.
Wypierdalaj, powiedziałem.
Leżyj mordy.
Jeszcze jedno kurwa słowo, a się wyjebie.
Jak chcą, to niech przyjdą i wypierdalają.
Co kurwa?
No tępe kurwy.
Jakie kurwa kurwy? O czym ty kurwa mówisz?
No masz kurwa przerwę.
Kurwa jaka przerwa? Jeszcze jedno kurwa słowo i stąd wyjebie.
Śpi Boże kurwa.
Kurwa jaki śpiwór.
Idź po te książki.
Kurwa spierdalaj stąd.
O! Zaraz przebiera się kurwa, pa. Obudzić wielkiego mistrza ze snu zimowego to jest chuj.
No chodź kurwa. O ty kurwa, przegiąłeś teraz. Chodź kurwa. O proszę cię wyjebie.
Uwaga kurwa, tak się skończyłem. Ale ja jeszcze kurwa wrócę i rozpierdolę te tępe kurwy, co wypierdalają po chleb. Pączek mnie wkurwia. Na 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 na.
Na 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 na.
Life is life.